Witam serdecznie wszystkie koziorożce, koziorożce słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na wrzesień 2022 roku. Co Wam sprzyja, drogie koziorożce? Powiem tak, do 22 września Słońce będzie w Pannie, czyli będzie w bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku, czyli w trygonie. Od 5 do 29 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również będzie w Waszym znaku, czyli tak naprawdę te dwie planety będą działały na Waszą korzyść. Tutaj duży rozwój, duża nauka, wyjazdy zagraniczne. Być może Wy zaczniecie innych nauczać. Ten czas należy do Was. Tutaj dużo pracy, dużo będziecie porządkowali na przykład swoją wiedzę, wykorzystywali ją w praktyce. Także to są ważne elementy na ten miesiąc. Od 10 września do 2 października Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, wchodzi w ruch wsteczny, więc tutaj uwaga, pewne rzeczy mogą ulec opóźnieniu. Nie jest to dobry czas na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, również na podpisywanie umów, na kupowanie sprzętów elektronicznych, samochodów. Często mają ukryte wady, psują się, więc tutaj pamiętajcie o tym, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, wyjedźcie wcześniej, ponieważ mogą być różnego rodzaju opóźnienia. Sprawdźcie 3 razy, czy wszystko wzięliście, bo niestety na Merkurym w ruchu wstecznym często zdarzają się pomyłki, to, że zapominamy o czymś, źle zrozumiemy, także ostrożnie. Zaczynając od początku. Miesiąc zaczyna się bardzo dobrym aspektem, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania, który jest w Bliźniętach przez cały miesiąc, a nawet 7 miesięcy, bo aż do lutego 2023 roku Mars, jeżeli chodzi o Was, reprezentuje u Was pracę, życie codzienne, Wasze zdrowie. Tutaj dużo się będzie działo przez te kilka miesięcy. Dużo pracy, dużo komunikacji, dużo kontaktów, dużo nowych znajomości. Będziecie podróżowali, ale to będą krótkie podróże. Być może praca związana z podróżami, z wyjazdami, więc tutaj dużo się będzie działo. I ten Mars 1 września zrobi sekstyl, czyli bardzo fajny aspekt z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju. Czyli tutaj wzrośnie bardzo wasze poczucie bezpieczeństwa. Tutaj widzę zadowolenie, pieniądze też dla domu, duża samodzielność, duża aktywność. 3 września Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, ustawi się naprzeciw Jowisza. Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju. I Jowisz, i Merkury są w trudnym aspekcie do waszego znaku, więc tak, tutaj być może zobaczycie, że coś, co się dzieje, dalej już tak być nie może. Jeżeli chodzi o sprawy wasze domowe, być może postanowicie, nie wiem, myślicie o przeprowadzce, jak Jowisz pójdzie do przodu, nie pamiętam już kiedy, chyba w październiku, sprawy ruszą do przodu, zaczniecie aktywnie działać w tym kierunku. 5 września Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Panny. Wenus w Pannie jest nastawiona na pracę, na porządkowanie, na dbanie o zdrowie. Być może przejdziecie na jakąś dietę, postanowicie zacząć ćwiczyć. Panna jest w trygonie do waszego znaku, czyli w bardzo dobrym aspekcie. Tutaj rozwijacie się, uczycie, staracie się przekazać swoją wiedzę innym. Tutaj mówię, również dobry czas na uporządkowanie swojej wiedzy, na podjęcie jakiejś nauki w stronę rozwoju, w stronę zdrowia. Tutaj wszystko to będzie Wam przynosiło też pieniądze, tak? Być może poznacie również kogoś na relację, na miłość. Też tutaj, no, w znakach, to jest w znaku ziemskim, więc tutaj ma to szansę na stałość. 10 września odbywa się pełnia księżyca w znaku ryb. <clears throat> Pełnia w znaku ryb jest w dobrych aspektach do waszego znaku. Księżyc w sekstylu do waszego znaku, słońce w trygonie. Więc pełnia jest dobrym okresem na zakończenie czegoś, tym bardziej, że Merkury tego dnia wchodzi w ruch wsteczny, czyli nasza komunikacja, biznesy, współpraca. Tutaj trzeba będzie pewne rzeczy jeszcze zastanowić się, ponegocjować, zastanowić się, co ja chcę dalej. Pełnia ma bardzo dobre aspekty, ponieważ Słońce jest w trygonie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, Księżyc w sekstylu, więc tutaj tak naprawdę pełnia pokazuje, że Wy możecie zacząć realizować swoje marzenia, kreować nową rzeczywistość, spełniać siebie, robić coś, co sprawia Wam przyjemność, przynosi pieniądze. Jeszcze oprócz tego macie takie poczucie misji, macie poczucie, że wykorzystujecie swoją wiedzę. Tutaj jakby pełnia zakańcza jakiś taki okres, powiedziałabym, stagnacji. Zostawiacie pewne rzeczy, zostawiacie pewne przekonania i ruszacie do przodu z nową werwą, z nowym sposobem myślenia i wykorzystujecie to, czego się nauczyliście do tej pory. 16. Uwaga, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się w trudnym aspekcie do Marsa, planety energii, planety działania. Tutaj u Was może być jakiś konflikt, tak, pomiędzy tym, co chcielibyście przekazać, a tym, jak należy to zrobić, tak. Być może tutaj jakieś konflikty słowne, to taki dzień kłótliwości też, tak, to uważajcie, nie jest to dobry dzień na jakieś rozmowy, negocjacje i tak dalej, bo tutaj też mogą być konflikty partnerskie, o słowo za dużo na przykład ktoś powie. Ktoś będzie chciał zrobić szybko coś powierzchownie, ktoś inny dokładnie i precyzyjnie. Tak trudno będzie to pogodzić. 17 również trudny dzień, ponieważ Słońce ustawia się naprzeciw Neptuna, w tym przypadku planety iluzji, oszustów, uwaga na złodziei. Nie jest to dobry dzień na jakieś negocjacje, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Dzień możecie wykorzystać na przykład na medytację, na jogę, na wizualizację, na obejrzenie dobrego filmu, pójście do kina, muzyka, relaks. To tak. Pamiętajmy, że Neptun jest planetą artystów, duchowości, to wtedy tak, ale nie na konkrety. Więc 17, 16, 17 dość trudne dni. 19 po raz drugi Merkury ustawi się naprzeciw Jowisza. To już było 3 września, więc tutaj jakaś myśl mogła się pojawić. Coś związanego z waszą karierą zawodową. Być może o czymś pomyśleliście, że wspólnie z innymi coś zrobiliście, to do was wróci. Merkury jest teraz już w ruchu wstecznym, więc po raz drugi być może ktoś zadzwoni do was z jakąś propozycją. Warto tutaj na pewno rozmawiać. Nie zaczynajcie teraz, jeżeli będziecie chcieli zacząć, to po 2 października Merkury ruszy do przodu i jeszcze trzeci raz będzie Wam robił w październiku ten aspekt.
Podczas tego dnia również Słońce, czyli Słońce, to czego ja chcę, czego ja pragnę. Pragnę uporządkować swoje poglądy, pragnę w Waszym przypadku tak jest, uporządkować swoją wiedzę i zostawić coś, co już mi nie służy. Zostawiam swoją starą ja. Wychodzę z czegoś trudnego, z negatywnego myślenia, zmieniam całkowicie swoje życie. To jest dobry dzień na zostawienie czegoś, na pożegnanie się z jakimś myśleniem, które nie przynosi nam nic dobrego. 20 fajny dzień również, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, a Uran jest w bardzo dobrym aspekcie do waszego znaku. Tutaj u was utworzy się wielki trygon, więc tak naprawdę możecie realizować siebie, wykorzystywać to, czego się nauczyliście, swoją wiedzę i iść po swoje marzenia. To jest świetny czas również na zabawę, na przyjemności, na romanse, na dobry seks, taniec. Kreujecie nową rzeczywistość, realizujecie siebie i macie dzięki temu pieniądze. 23 Słońce wchodzi do znaku Wagi. Słońce wchodząc do Wagi uaktywnia waszą karierę zawodową. Tutaj pojawią się różne propozycje. Być może wspólnie z innymi będziecie chcieli coś rozpocząć, coś zmienić. To nie będzie dla was łatwe. Wy jesteście znakiem kardynalnym, koziorożcem, lubicie przewodzić. Tutaj współpraca może nie być dla was łatwa, lecz jakby Słońce już jest w wadze. Również podczas tego dnia Merkury, ta planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w ruchu wstecznym, z wagi wraca się do Panny, więc jakby to jest bardzo znaczące. Słońce wchodzi do wagi, Merkury wraca do Panny, czyli aby odnieść tutaj sukces, jeżeli chodzi o karierę zawodową, coś zmienić, inaczej pokazać się światu, trzeba jeszcze pewne rzeczy uporządkować w swoim myśleniu, w swoich poglądach, w swojej wiedzy. Być może jeszcze czegoś się douczyć, być może pomyślicie jeszcze o jakichś studiach podyplomowych, o jakichś kursach, szkoleniach, a być może postanowicie, że tą wiedzę, którą macie, chcecie się dzielić tą wiedzą z innymi i nauczać innych. 24 wrzesień, tuż przed Nowiem, Wenus naprzeciw Neptuna, czyli uwaga na złodziei, uwaga na oszustów, szczególnie matrymonialnych. Łatwo jest się nam zakochać, jeszcze na przykład podczas jakiejś zakrapianej imprezy. Może się okazać, że widzimy kogoś zupełnie inaczej niż on jest.
Także tutaj uważajcie, niedobry dzień na załatwianie spraw finansowych. Łatwo jest nas oszukać. Więc tutaj, tak jak powiedziałam, jak w przypadku Słońca, gdy było naprzeciw Neptuna, relaks, muzyka, medytacja, relaksacja, kino, teatr, to tak. Ale nie na konkrety. 25 września odbywa się nów Księżyca w znaku Wagi. Nów odbywa się, czyli Słońce i Księżyc spotykają się w znaku Wagi w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do waszego znaku. Mimo że nów ma dość dobre aspekty, ponieważ odbywa się naprzeciw Jowisza, planety szczęścia. Nów, tak jak wiecie, nów to jest zawsze dobry na początek. Ten nów nie do końca, ponieważ Merkury jest w ruchu wstecznym, ale tutaj mogą pojawić się jakieś pomysły, jakieś rozmowy. Pamiętajcie, to jest nów w wadze. Waga to jestem ja i inni ludzie. Waga to jest dyplomacja. Waga to jest uważność na drugiego człowieka. To są relacje, partnerstwo, związki, więc tutaj dużo się może dziać. Być może poznacie kogoś na miłość podczas pracy, tak? Podczas kariery zawodowej. Być może widzę, że tutaj chcecie coś zmienić, ale jest coś, co Wam nie odpowiada, co nie do końca Wam leży, ale trudno będzie Wam się przełamać. Ten Merkury w ruchu wstecznym wraca do Panny, bo tutaj trzeba jeszcze popracować nad swoim myśleniem, uporządkować swoje przekonania, co ja myślę na dany temat, dlaczego tak myślę. Być może uda Wam się zmienić myślenie, przekuć, zmienić myślenie negatywne na myślenie pozytywne, a jeżeli o czymś źle myślicie, warto się zastanowić, dlaczego, skąd się to u mnie wzięło. Także nów daje szansę, możliwości, ale jest dla Was w trudnych aspektach. Mogą być jakieś konflikty na przykład w pracy, konflikty partnerskie, konflikty z szefami, ze współpracownikami. Bądźcie tutaj ostrożni. 26, 27, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, ustawia się w trygonie do Plutona. Pluton, planeta przemiany, planeta transformacji, jest w waszym znaku. Jeszcze na ludzi z ostatnich 3 stopni znaku Pluton wpływa bardzo mocno. U wielu koziorożców zmiany bardzo poważne, radykalne już zaszły, ale jeszcze osoby z końca znaku są w trakcie zmian. Tutaj Wenus daje Łatwość zmiany poglądów, łatwość przyswajania nowej wiedzy, zostawienia takiego myślenia i tej wiedzy, która widzę, że mi nie służy, którą być może kiedyś tego się nauczyłaś, coś poznałaś, tak myślałaś, ktoś ci tak przekazał, a to nie było wcale dla ciebie dobre. Pluton jest dobry do przemiany, do zostawiania czegoś, do uśmiercania. Tak? Tutaj u Was chodzi o poglądy, o naukę, o myślenie. Również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie w trygonie do Plutona, czyli tutaj możecie zostawić jakieś myślenie. Merkury wrócił do Panny, żeby Wam w tym pomóc, tak, żeby uporządkować jeszcze pewne sytuacje. Tak jak mówię, być może myślicie o wyjeździe za granicę, co również byłoby dla Was korzystne. I później 28 września Mars, planeta energii, działania, tak jak mówiłam, będzie aż 7 miesięcy w Bliźniaku. Mars działa poprzez komunikację, poprzez rozmowy. Bardzo dużo będzie rozmów, w ogóle wzrośnie bardzo komunikacja. U Was codzienne życie, praca, bardzo dużo się będzie działo. Będziecie tutaj też się uczyli, douczali, różne rzeczy będą się działy. No, w życiu codziennym bardzo duży ruch, bardzo dużo podróży krótkich. I Mars będzie w trygonie do Saturna, planety karmy, planety naszego nauczyciela. Tutaj widzę, że będziecie mieli z pracy pieniążki. Pieniążki z pracy, ale również dzięki swojemu doświadczeniu, swojej pozycji, temu, co sobie wypracowaliście, tutaj macie łatwość zarabiania. Więc bardzo fajnie, słuchajcie, dostaniecie zastrzyk gotówki. I na koniec miesiąca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, 29 wchodzi do wagi. Wenus w wadze czuje się bardzo dobrze. Jest w swoim znaku, w swoim królestwie. Jest tutaj panią, królową. Stawia na związki partnerskie, chce się porozumieć, dogadać. Jeżeli tutaj się okaże, że jesteście na przykład <clears throat> w konflikcie z partnerem, jest szansa się porozumieć, mimo że to jest w kwadraturze do waszego znaku. Ale tutaj wasza ambicja może wam na to nie pozwalać. Jakby dobrze się zastanówcie, tak? Co myślicie na dany temat i dlaczego? Dla was te planety w wadze mogą dać jakiś taki okres konfliktu, który ma coś zmienić. Czyli nie wiem, pracujecie gdzieś, gdzie wam jest źle, ciągle przełożony ma za dużo od was wymagania, poczujecie, że macie tego dosyć. Być może warto pomyśleć o zmianie, tak? Także ja ze swojej strony, drogie koziorożce, życzę wam wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wspaniałego miesiąca, a ze swojej strony zapraszam oczywiście na konsultacje prywatne. Jak wiecie, aby wyznaczyć osobisty kosmogram, potrzebna jest data, godzina i miejsce urodzenia oraz miejsce, w którym przebywamy teraz, ponieważ na przykład gdy ktoś wyjeżdża dalej lub wyjeżdża za granicę, troszeczkę zmienia się tutaj jego układ. Warto też to rozważyć. Można wyznaczyć na przykład miejsce, sprawdzić, w jakim kraju, w jakim państwie, czy coś się zmienia, czy to jest dla nas bardziej korzystnie, czy mniej korzystnie. Poznanie swojego kosmogramu pomaga w zrozumieniu siebie, polubieniu siebie, pokochaniu siebie. Możemy poznać swoje mocne strony, swoje potencjały, jak również słabsze strony, jak sobie z nimi radzić. Więc zachęcam do kontaktu, a na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.